Dodałem sobie tyle serc. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pasków mam. Wiesz? Bo boski serc zużyłem.
Dobra. Siema, jestem tutaj komputerem. To przestaw się. Coś tam nie działało wcześniej, ale mam nadzieję, że teraz idzie. Wszystko. I będzie wszystko. I dobrze. O, jest, dobra, jest, jest. Dobra.
A masz lagi.
Dwa nadaje, nam działa, przypadek.
Czekaj, masz jakieś lagi z głosem.
Ale chcę powiedzieć, że pierwszy szyję, działa, to jest takie rzeczy.
Co ci się dzieje? Ale ty dziwnie mówisz.
Teraz lepiej?
Nie, powiedz coś.
No dobra.
Powiedz.
To.
Nie. To lepiej.
No dobra. W każdym razie
Ale lagi.
tutaj nagroda dla pierwszego gracza, który tutaj przyjdzie. Można sobie wziąć. Każdy gracz. Pamiętajcie o tym, że tam jest taka skrzynka. To jest około dwa miliony.
Takie lagi ci powiem.
No są, dobra. Nie wiem, jak tam dalej. No mój komputer też ma lagi.
O, lepiej. O, tutaj są lagi. Tu, tutaj?
Ja w ogóle mam lagi komputera. Ty komputer mi nie działa.
E, a, a, na, e, na, a ty zrobiłeś na tym serwerze przebrania?
Dumę?
No przebrania. Tak na N C G G.
A, nie, ale to komputer nie działa.
Przebranie skażenia. Co się dzieje?
Nie, no ja nie mogę nic kliknąć.
A kogo